Pochwalony Jezus Chrystus. Wstajemy, jesteśmy dla Pana Jezusa. Powiedz: Jezu, jestem cały Twój, zstąp na mnie, Duchu Święty. Niech to będzie nasze słowo do Boga od razu, jak wstajemy. Dzisiaj w Ewangelii słyszymy takie słowa. Jeden z uczonych w piśmie zbliżył się do Jezusa i zapytał go, które jest pierwsze ze wszystkich przykazań. A Jezus powiedział: pierwsze jest, będziesz miłował Pana Boga swego, drugie jest, będziesz miłował bliźniego swego jak siebie samego. Uczony pyta Jezusa o najważniejsze przykazanie, a Jezus odpowiada dwoma przykazaniami. Nie ma najważniejszego, że jest jedno, tylko są w połączeniu. Pierwsze i drugie razem dopiero jest, w hierarchii są te przykazania, ale dopiero razem stanowią najważniejsze jedno przykazanie. Dlaczego tak jest? Dlatego, że Bóg łączy. Jeżeli chcesz kochać Boga, to potrzebujesz też kochać człowieka. Nie da się rozłączyć miłości Boga od miłości człowieka. Czasem byśmy tak chcieli. Dlaczego? Dlatego, że człowieka jest trudniej kochać. Bóg jest święty, jest czysty, piękny, jest światłością, jest prawdą. A człowiek? Człowiek jest brudny, upada, zawodzi, obiecał, a nie robi, obgada, nie uśmiecha się, ma gorszy dzień. Trudniej jest kochać człowieka. Jezus w sobie to łączy. Bóg, człowiek, dwie natury w jednym. I to jest połączenie dwóch rzeczy. Jak chcesz kochać Boga, kochaj człowieka. Jak będziesz kochał człowieka, dojdziesz do miłości Boga, nawet jeśli go nie znasz. Jak masz dobre serce, kochasz człowieka, będzie w tym też miłość Boża. Zastanówmy się nad tym chwilę. To, co Jezus nam dzisiaj proponuje, pokazuje w Ewangelii, odpowiada bardzo konkretnie na pytanie, które mamy, jest drogą na całe nasze życie. Łącz nieustannie miłość Boga i miłość człowieka. My to gdzieś wiemy, ale warto to sobie przypominać, że świętego łatwo jest kochać, a brudnego trudno jest kochać. Bóg to w sobie łączy. Błogosławię wam na piękny dzień. W imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Amen. Życzę wam dużo radości na cały dzień i prośmy dalej Ducha Świętego. Tutaj możemy kliknąć na utwór Mocni w Duchu. Wołanie do Ducha Świętego. Niech nasze serce rośnie. Do usłyszenia.